Hej moi kochani, jestem Merlin i witam was w kolejnym odcinku z Node.js. Dzisiaj przygotujemy sobie standardowe środowisko projektowania, czyli taki szablon do przyszłych naszych projektów. Zaczynajmy. Cały kod znajduje się na GitHubie oraz dodatkowo cały tutaj poradnik dzisiejszy znajduje się na darmowym kursie na stronie MagicTM, na którą bardzo serdecznie Was zapraszam. Bardzo bym Was prosił, abyście zostawili teraz kciuka w górę oraz subskrypcję, gdyż bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a to bardzo pomaga w tworzeniu moich filmów. Dodatkowo, jeżeli podobają Wam się moje materiały, możecie kliknąć w przycisk Wesprzyj albo pod filmikiem, albo na kanale i tutaj za drobną opłatą możecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów, czyli takich jak nieopublikowane filmy, bądź filmy tylko dla wspierających. Alternatywnie pod każdym filmikiem moim istnieje opcja Wesprzyj mnie, gdzie możecie przekazać drobną kwotę na rozwój mojego kanału. Każda, nawet najmniejsza kwota sprawia, że będę mógł tworzyć kolejne filmiki i będą one za darmo na YouTubie. Do tej pory eksperymentowaliśmy z pojedynczymi plikami, nauczyliśmy się tworzyć i rozumieć package.json oraz usprawniliśmy nasz proces deweloperski za pomocą nodemon. Tworzyliśmy małe, odizolowane przykłady, aby skupić się na konkretnych koncepcjach. Jednak w miarę jak będziemy zagłębiać się bardziej w złożone tematy Node.js, takie jak moduły wbudowane, praca z plikami bądź tworzenie serwerów HTTP, dobrze mieć spójne, standardowe środowisko projektowe, które posłuży nam jako baza do kolejnych lekcji. Pozwoli to uniknąć powtarzania tych samych kroków konfiguracyjnych za każdym razem i zapewni jednolitą strukturę dla wszystkich naszych przyszłych przykładów. W tej lekcji skonfigurujemy właśnie taki szablon projektu, stworzymy dedykowany folder, zainicjujemy w nim package.json, umieścimy kod źródłowy i tak dalej. Cel po prostu to jest stworzenie czystego, gotowego do pracy katalogu projektu Node.js z podstawową konfiguracją package.json, poprawną strukturą folderów i narzędziami deweloperskimi takimi jak nodemon, które będzie naszym punktem wyjścia dla następnych lekcji. A więc na początku ja sobie tutaj pozwolę usunąć to wszystko, co zrobiliśmy w ostatnim odcinku i zaczniemy sobie, aby nasz projekt posiadał plik właśnie startowy, więc stworzymy sobie npm i minus y, przepraszam, npm init minus y i stworzy nam package.json. Tak jest. Następnie w pliku package.json usunę sobie licencję i sobie dodam opcję private true. Private true, co oznacza, że nasz projekt będzie prywatny, nie będzie dostępny publicznie. Ewentualnie, jeżeli chcemy, możemy sobie dodać license, licencję na przykład ISC albo licencję MIT, bądź inne licencje. Mamy całą listę dostępną. Jeżeli ja chcę sobie coś wyświetlić takiego, to właśnie w tych cudzysłowiach klikam Ctrl spacja i tutaj nam wyświetla, podpowiada mi całe możliwości, które mamy. Licencję możecie sobie wybrać, jaką tam chcecie. Następnie możemy tutaj sobie dodać autora. Ja sobie wpiszę tutaj siebie.
M7 lin, Merlinek i jeżeli no, pliku skryptowego nie będziemy, znaczy pliku z testami nie będziemy mieć. Następnie to będzie na razie tyle, jeżeli chodzi o ten oto tutaj plik. Kolejną rzeczą, którą sobie zainstalujemy, będzie to nodemon, czyli npm install -d, czyli lokalnie instalujemy nodemon. Ten nodemon doda nam do dev dependencies. Dodatkowo, tak jak wcześniej tworzyliśmy po prostu plik index.js, teraz stworzymy sobie nowy folder o nazwie src, co oznacza źródło, z angielskiego source, i w tym pliku utworzymy sobie nowy, znaczy w tym folderze utworzymy sobie nowy plik o nazwie index.js. Jak zobaczymy sobie, domyślnie npm ustawił nam main jako właśnie plik index.js, to sobie musimy zmodyfikować na folder source/index.js. Czemu, słuchajcie, w ogóle stworzyliśmy osobny folder? Gdyż w miarę wzrostu aplikacji nasz główny katalog, czyli ten, którym jest cały projekt, szybko się zapełni różnymi plikami, co będzie prowadziło do bałaganu i po prostu dlatego folder trzeba sobie jakiś folder tworzyć. Bardzo po prostu powszechną i zalecaną praktyką jest umieszczenie całego kodu źródłowego aplikacji w dedykowanym podfolderze o nazwie właśnie src, skrót source, czyli źródło. Jakie są tego korzyści? Po prostu organizacja, przejrzystość, skalowność i ułatwi nam to, słuchajcie, później, jeżeli będziemy chcieli testować, bo testy będą też w osobnym folderze. A więc to tyle. Folder utworzony, możemy iść dalej. Następnie w tym pliku index.js utworzymy sobie tutaj jakieś coś, na przykład witaj, witaj w moim projekcie. Console log na przykład środowisku przygotowanym do pracy w folderze src. O, czy tam cokolwiek możemy sobie napisać. Dodatkowo możemy sobie na przykład stworzyć zmienną o nazwie current time. To jeszcze nie będziecie wiedzieć, jak to wszystko stworzyć, ale możecie po prostu na razie pisać za mną. New date to local time string dokładnie i możemy napisać sobie pod spodem console log i teraz napiszemy sobie, to nie są, słuchajcie, zwykłe cudzysłowia. Ten kod cały możecie sobie skopiować właśnie z poradnika. Napiszemy sobie tutaj aktualny czas serwera. Piszemy sobie może na przykład przy uruchomieniu. Wszystko działa poprawnie, na przykład coś w tym stylu. I teraz jak sobie uruchomimy, nie mamy żadnego skryptu, więc będziemy musieli sobie go dodać w package.json, w scripts. Dodamy sobie dev, będzie to właśnie skrypt nodemon i podajemy nasz plik, czyli src index.js i następnie dodamy sobie plik startujący, czyli start node src/index.js. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, co to mi tutaj takie dodaje, takie coś, takie pokazuje, ja naciskam jeden klawisz i mi to pisze, to jest, słuchajcie, sztuczna inteligencja, to jest GitHub Copilot. To sobie możecie o tym więcej poczytać, co to jest. Czym jest GitHub Copilot, jak on pomaga w programowaniu. Ja Wam odradzam z niego korzystanie, bo on jest dla osób, które już umią programować.
I wtedy on naprawdę przyspiesza pewne procesy, a dla Was lepiej z tego nie korzystać, gdyż to, że tak powiem, zabierze Wam całą możliwość uczenia się. Chciałbym zachęcić Was do utworzenia darmowego konta MagicTM. Linki, słuchajcie, są w opisie. Jest to, słuchajcie, platforma, na której możecie uczyć się programować. Będę tutaj umieszczał ekskluzywne poradniki tylko dla właśnie członków MagicTM i stronę możecie już sobie obczaić, link w opisie. Dobra, więc przetestujmy sobie plik. Na początku sobie, znaczy skrypt, przetestujmy sobie start. Start, widzicie, działa bez problemu. Przetestujmy sobie dev. Dev działa. Sprawdźmy, czy plik się przeładowuje. Bez problemu plik się przeładowuje. A więc to tyle, jeżeli chodzi o aktualny stan naszego projektu. Wszystkie inne lekcje będą się właśnie opierać o tą konfigurację. A więc w folderze source będziemy korzystać właśnie z pliku index.js i z innych plików i package.json będzie nam, że tak powiem, to będzie standardowy package.json, który posłuży nam do przyszłych projektów. Dodatkowo, jeżeli będziecie chcieli korzystać z kolorków, możecie sobie dodać tutaj do tego projektu właśnie bibliotekę Chalk w konkretnej wersji. I to by było na tyle na ten filmik. Mamy skonfigurowany nasz projekt i na tym z tego szablonu będziemy korzystać jeszcze wiele, wiele razy. A więc ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Życzę Wam miłego dnia, zostawcie kciuka w górę oraz suba, udostępnijcie filmik, jeżeli Wam się podobał. Ja jestem Merlin, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!